Drodzy bracia i siostry, mamy poranek, a więc czas na aceranek. Dzisiaj sięgamy do drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian i w rozdziale 11 czytamy od wersu 12 aż po 15. A to, co czynię, czynić też będę nadal, aby odebrać podstawę tym, którzy chcą mieć podstawę, by w tym, czym się chlubią, byli takimi, jakimi my jesteśmy. Tacy bowiem są fałszywymi apostołami, pracownikami zdradliwymi, którzy tylko przybierają postać apostołów Chrystusowych. I nic dziwnego, wszak i szatan przybiera postać anioła światłości. Nic więc nadzwyczajnego, jeśli i słudzy jego przybierają postać sług sprawiedliwości, lecz kres ich taki, jakie są ich uczynki. Drodzy bracia i siostry, przyjaciele, Słowo Boże mówi nam o tym, że nie wszyscy, którzy mienią się być chrześcijanami, są nimi. Ba, Słowo Boże mówi nawet więcej. Słowo Boże mówi, że może dojść do takiej sytuacji, kiedy sam szatan przybiera postać anioła światłości, a jego pracownicy, fałszywi apostołowie, przybierają postać apostołów Chrystusowych. Mało tego, słudzy szatana przybierają postać sług sprawiedliwości. No, można powiedzieć, mamy niezłe zamieszanie. Czy jesteśmy w stanie rozpoznać, kto kim jest? Żeby w ogóle ten problem rozważyć, to przede wszystkim musimy stanąć na jakimś fundamencie trwałym, stałym, który pozwoli nam na to, abyśmy się nie zachwiali. Musimy też mieć właściwy wzorzec do rozpoznawania takiej sytuacji czy takich osób. No i rzecz, myślę, że niezwykle ważna. Musimy pozbyć się egoistycznego spojrzenia na tych, którzy nas otaczają. Dlatego, że jeśli przyjmiemy, że jest niemożliwe, że ci, których lubimy, mogliby być i tak dalej, no to praktycznie pozbawiamy siebie jakiejkolwiek możliwości weryfikacji tego, co ci, których lubimy, cenimy, może kochamy, mówią i robią. A przecież niekoniecznie muszą to być czyny i słowa, które pochodzą od żywego Boga.
Ja wiem, że fragment jest krótki, może nieco wyrwany z kontekstu, ale na tyle szeroki, że jesteśmy w stanie odpowiedzieć na właściwie wszystkie kwestie, które zostały poruszone. Apostoł Paweł mówi, jak prawda Chrystusowa jest we mnie. To jest 10. wers. Tak tej chluby nikt mi nie odbierze w granicach Achai. Prawda Chrystusowa jest we mnie. To jest wzorzec, którego nie możemy odrzucić, nie możemy się go pozbawić. Dlatego, że apostoł Paweł, kiedy mówi o prawdzie Chrystusowej, to mówi o czym? Mówi o Słowie Chrystusowym, które, niedawno o tym mówiliśmy, które jest po prostu weryfikatorem tak naprawdę wszystkiego, co dzieje się wokół nas, a nawet w nas samych. Ale też Słowo Boże jest fundamentem, na którym stoimy. Słowo Chrystusowe jest prawdą. Apostoł mówi, jak prawda Chrystusowa jest we mnie. Drogi bracie, droga siostro, czy prawda Chrystusa jest w tobie? Bo jeśli prawda Chrystusa jest w tobie, to dość łatwo jest poprowadzić dalsze nasze przemyślenia. Co dalej pisze apostoł? Pisze o tym, że wszystko, co czyni, nadal będzie czynił. A będzie to robił dlatego, aby odebrać w podstawę, czyli fundament, tym wszystkim, którzy chcą mieć taki fundament, aby w tym, czym się chlubią, byli takimi, jak my jesteśmy. Czyli byli ludzie, którzy podszywali się pod apostołów Chrystusowych, ale ich fundament nie był Chrystusowy. Wiemy, że Biblia uczy nas, iż są ludzie, którzy głoszą innego Jezusa, inną Ewangelię, inną prawdę. I oczywiście my wiemy, że ona jest inna, ponieważ weryfikujemy to ze Słowem Bożym i jeżeli Słowo Boże wskazuje, że to, co ci ludzie mówią, jest niezgodne ze Słowem Bożym, no to wiemy, z kim mamy do czynienia. Możemy oczywiście takiego człowieka ostrzec, ale nawet jeśli on przyjmie to ostrzeżenie, to i tak nie wolno go dopuszczać do jakiejkolwiek służby, dlatego że trzeba zobaczyć, czy on naprawdę wyzbył się tego fałszu i przekleństwa ze swojego życia. Paweł mówi, że ja im odbiorę podstawę, na której stoją. A mówi, zrobię to głosząc prawdę. Wykażę poprzez prawdę, którą głoszę, że oni stoją na fałszywym, kłamliwym fundamencie, na kłamliwej podstawie i wtedy okaże się, kim ci ludzie naprawdę są.
A Paweł, no, można powiedzieć, nie mówi delikatnym językiem. Można powiedzieć, że Paweł tutaj nie zapodaje nam żadnego budyniu ani ciasteczka, tylko mówi, tacy są fałszywymi apostołami, pracownikami zdradliwymi, którzy przybierają postać apostołów Chrystusowych. No już słyszę dzisiaj w wielu zborach byłoby, jak możesz oceniać ludzi w Kościele, jakie masz prawo do tego, a do licha, jakie prawo miał Paweł, aby to czynić? Takie samo jak ty i ja. Dlatego, że używamy tego samego weryfikatora, czyli Słowa Bożego. Więc nie zamykajcie ludziom ust wtedy, kiedy chcą mówić prawdę. A świetnie to robią i świetnie próbują to robić ludzie, którzy są fałszywymi nauczycielami, którzy są oszustami, kłamcami, którzy próbują Kościół omotać, zniszczyć, udusić Kościół swoją ciasteczkowo-budyniową Ewangelią. To nie jest Ewangelia Jezusa Chrystusa. Dlaczego szatan przybiera postać anioła światłości? Nie chodzi przecież o wygląd, bo w ten sposób nie jesteśmy w stanie i tak go zobaczyć. No chyba że mamy widzenia maryjne, no to jeśli tak, to właściwie nie mamy więcej o czym mówić, bo to się weryfikuje samo. Ale wiemy, że środowiska biblijne dalekie są od tego typu widzeń i dalekie od tego typu zachowań, natomiast są narażone na, mogę powiedzieć, przeklęty humanizm obecnych czasów, który wdarł się do Kościoła, oczywiście w imię miłości. Wszyscy wszystkich kochają. Kochamy LGBT, kochamy tych, którzy mordują dzieci nienarodzone, kochamy wszystkich, którzy jakiekolwiek zło uczynili. Przyjdźcie do nas, złodzieje, mordercy, oszuści, kłamcy. Przyjdźcie, będziecie się tutaj dobrze czuli. A fest takim kościołem. Tak, mają przyjść ci ludzie do kościoła, ale mają upaść na kolana i wyznawać swoje grzechy. Dlatego, że są pod przekleństwem. Dlatego, że idą na śmierć. Żaden kościół normalny nie przyjmie tych ludzi z otwartymi ramionami. Nie będzie ich zapewniał swojej miłości, bo to jest oszustwo. I właśnie szatan, przybierając szaty anioła światłości, próbuje być taki bardzo, ale to bardzo empatyczny, pełen miłości, zatruwa ludziom umysły, serca. Miłuj tego, miłuj tamtego, miłuj to, miłuj tamto, miłość ponad wszystko, miłość, miłość, miłość. Aż się niedobrze robi od tej miłości. To w ogóle nie jest miłość.
To nie jest miłość. Czytaliście kiedyś ten fragment z Księgi Izajasza, który mówi o Jezusie Chrystusie, którego postać była nie do zniesienia? Tak był zeszpecony, tak był poobijany, tak był zakatowany, niepodobny do człowieka. Ludzie odwracali oczy od niego. A wiecie, co to było? To była prawdziwa miłość. To była prawdziwa miłość. W ten sposób Bóg pokazał nam miłość. W ten sposób Bóg pokazał naszą głupotę, naszą durnotę, nasze świńskie życie, przeklęte życie, które niczego innego nie chce, jak tylko, żeby brać wszystko, co się da. Kościele Jezusa Chrystusa, obudź się, nie durniej do końca, bo skończy się tym, że was po prostu pozamiatają i wrzucą do piekła. Co do jednego, z waszymi szyldami i z waszymi świętymi pomysłami na nowoczesny, wspaniały Kościół. Jeżeli coś przychodzi do Kościoła, musi być zweryfikowane przez Boże Słowo. A jeśli ten, który to przynosi, nie chce się ugiąć, to znaczy, że jest sługą szatana. To znaczy, że jest pracownikiem zdradliwym, fałszywym apostołem. To znaczy, że jest oszustem, którego trzeba wygonić z kościoła, rózgami mu przyłożyć, a jak się da, to i pałką jakąś mu przyłożyć na goły tyłek, żeby do drugiego zboru nie poszedł i więcej się nie pokazywał. Pamiętam historię z wielu, wielu lat wstecz, kiedy nie w moim zborze oczywiście to się zdarzyło, nie dlatego, że oczywiście mój zbór był od tego wolny, ale no tak po prostu się zdarzyło. Pewien dziadzio był obecny, kiedy do jednego z kościołów przyjechali ludzie, oczywiście z zachodu, i zaczęli tam mówić różne dziwne rzeczy, a dziadzio wstał i na cały głos wrzasnął w imieniu Jezusa Chrystusa: precz stąd, oszuści i kłamcy. Oczywiście pastorzy pąsowi byli, zbór no, zachował się elegancko, bo się nie odezwał, ludzie głowę pospuszczali. No dziadzio, no dziadzio, jak to z dziadziem? No ale impreza się skończyła. Na drugi dzień ci ludzie usługiwali w innym mieście. I znowu to samo opowiadają. I ten sam dziadzio wstaje i mówi to samo w imieniu Jezusa: precz, oszuści i kłamcy. No i znowu oczywiście afera, ale impreza się skończyła.
Ale to nie wszystko. Na trzeci dzień usługują za granicą. Powiem, że w czeskim Cieszynie. I dziadzio znowu wstaje. Wiecie, oni już nie czekali. Jak dziadzio wstał, to oni nogi za pas i zwiali. Wiecie, jaki to był niesamowity człowiek? To był człowiek Boży. To był człowiek, który był sługą Chrystusa. To był człowiek, który wziął do ręki Biblię, porównał sobie z Biblią to, co oni mówią i powiedział, a won z kościoła. A co wy co sobie wyobrażacie? Pomyślcie, czy dzisiaj to jest możliwe? Odpowiem tak. To jest możliwe. Jak trafi się taki tutaj do naszego zboru, oj, tak będzie wiał. Co prawda mamy wysoki parter, więc nawet jak przez okno wyskoczy, to mu się tam wielka krzywda nie stanie, ale nie odpuścimy mu. Podejrzewam, że tu diabeł swoich nie wyśle w taki sposób, no ale wyśle innych cwaniaczków, którzy będą chcieli na pewno zniszczyć Boże dzieło. Ale jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi. Drodzy bracia i siostry, sprawdzajcie tego, który was uczy. Słuchajcie uważnie. Ja wiem, że są takie zbory, gdzie nie da się Biblii otworzyć, bo jest ciemno w środku. Nie wiem, kto to wymyślił, no ale oprócz tego, że ktoś to wymyślił, to się ktoś na to zgodził jeszcze. No to dlaczego się na to godzicie? To jak możecie Biblię czytać w takim kościele? Musicie słuchać, co wam mówią. A kiedy już pójdziecie do domu, no to już jest, jak to mówią w niektórych środowiskach, po ptokach. Już padły słowa, już się rozlało. Już nie jesteście w stanie zareagować. Ale sprawdzajcie każdego mówcę. Słuchajcie uważnie, co mówi. Nie dajcie się oszukać, nie dajcie się zwieść. A jak wam powie, że trzeba zmienić Biblię, trzeba odczytać na nowo, to weźcie go pod ręce i powiedzcie mu: Panie, idź pan sobie stąd. Idź pan te głupoty opowiadać zupełnie w inne miejsce. A jak się zacznie burzyć, że jest tam pastorem, biskupem czy prezbiterem, to mu powiedzcie, że owszem, ale był, a już nie jest. Niech was wszystkich Bóg błogosławi, obdarza mądrością. Amen.